Pamiętajcie o tym, że miłuję was w taki sam sposób, jak Ojciec mnie miłuje. Jeśli w życiu będziecie stosować się do mego słowa, tak jak ja stosowałem się do słowa Ojca, wówczas wytrwacie w mojej miłości, podobnie jak ja wytrwałem w Jego miłości. Mówię to wam, aby moja radość wypełniła was całkowicie.
W piętnastym rozdziale Ewangelii według świętego Jana Jezus w dwóch zdaniach wyjaśnia sens przypowieści o winnej latorośli. Oto mówi: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w mojej miłości. W tych słowach mowa jest nie tylko o miłości jako emocji, ale przede wszystkim o trwaniu i działaniu w uświęconym stanie miłości do Boga i człowieka. Często myślimy o miłości w kategoriach uczucia, które przychodzi i odchodzi, ponieważ jest zmiennym stanem chemii w naszym mózgu. Czasami boimy się takiej chemicznej albo toksycznej miłości, ponieważ nas rani. Bywa także, że wykorzystujemy uczucie miłości, aby manipulować innymi dla własnej korzyści. Takie postawy zaprzeczają istocie prawdziwej miłości. Chrystus wskazuje nam na coś o wiele głębszego. Na prawdziwą miłość, która stanie się stylem naszego życia. Ale co to właściwie oznacza, zwłaszcza w dzisiejszym świecie, gdzie słowo miłość jest tak często nadużywane i błędnie interpretowane? Jak świat postrzega miłość, a jak Chrystus pragnie, byśmy ją rozumieli? Jezus mówi o trwaniu w miłości i jest to powtarzalny motyw w Jego nauczaniu. W tych wersetach ujawnia serce swojego przesłania. Nasza miłość powinna być odbiciem Jego miłości do nas, która jest bezwarunkowa, stała i napełniona poświęceniem. Miłość Chrystusa do nas nie jest powierzchowna, transakcyjna albo samolubna. To miłość, która się poświęca, która, jak jest powiedziane w trzynastym rozdziale pierwszego listu do Koryntian, nie szuka swego. Weźmy pod uwagę przykład świętego Maksymiliana Kolbego, który oddał swoje życie za współwięźnia w niemieckim obozie koncentracyjnym. To był epicki akt, który ucieleśniał miłość Jezusa, taką, która jest gotowa poświęcić życie za przyjaciół. I w taki sposób, jak określił to Jezus w piętnastym rozdziale Ewangelii Jana.
Trwanie w miłości nie jest biernym zadowoleniem z tego, co mamy lub jak się obecnie zachowujemy. To aktywne dążenie do stałej harmonii z Bożymi przykazaniami. I to jest właśnie jeden z wyrazów miłości. Jezus sam mówi, że trwa w miłości Ojca poprzez posłuszeństwo Jego przykazaniom. W ten sposób pokazuje nam, że miłość i posłuszeństwo idą w parze i są dwoma stronami tej samej monety. Zatem jak możemy przełożyć te nauki na nasze codzienne życie? Jak możemy trwać w miłości w świecie, który często jej zaprzecza? Odpowiedź leży w naszych codziennych decyzjach o byciu miłosiernymi, o poszukiwaniu dobra innych przed naszym własnym, o przebaczeniu zamiast zemsty. Możemy zacząć od wybaczenia mężowi lub żonie krzywego spojrzenia albo sąsiadowi, że zaparkował swój pojazd zbyt blisko naszego podjazdu. Bywają też codzienne występki cięższego kalibru. One też wołają o wybaczenie. Wybaczając, pomagamy nie tylko sprawcy krzywdy, ale także sobie. Dzisiejszy świat, który tak bardzo potrzebuje prawdziwej miłości, może zobaczyć w nas, chrześcijanach, żywy przykład tego, co to znaczy kochać jak Jezus. Nie chodzi tu o wielkie gesty widoczne na pierwszych stronach gazet, ale o codzienne, małe i średnie akty miłości, takie jak cierpliwość, życzliwość, dobroć, wierność, skromność i opanowanie. Nasze trwanie w Jego miłości to decyzja i wybór życia w bliskości z Bogiem, który nas umiłował jako pierwszy. Niech nasze codzienne decyzje i działania będą świadectwem trwającej miłości, której uczy nas Chrystus. Niech każdy dzień będzie dla nas okazją do pokazania światu, że miłość jest czymś więcej niż uczuciem. Jest wyborem, zobowiązaniem i prostą drogą życia. Pobłogosław nam, Panie, znakiem Twojej miłości.